Witajcie, z tej strony ponownie One Shot i dziś postanowiliśmy zrobić opis czołgu, a naszym pierwszym opisem to właściwie będzie... Oj, no, to wybraliśmy taki czołg, który większość z Was pewnie zna na pewno, I S U. I S U sto pięćdziesiąt dwa albo też I S U sto pięćdziesiąt dwa, jak tam to się powinno mówić. Ósmy tir, radziecki Tedek. I powiem teraz coś o nim trochę. Ogólnie takie informacje, żebyście wiedzieli jak grać. E, jeszcze powiem szybko, że ja gram z tym długim działkiem, bardzo polubiłem to działko. E, naprawdę dobrze wali, bo nieraz po siedemset pięćdziesiąt piszę, nieraz może to przejść spokojnie, nawet do tysiąca, nawet ponad nieraz. I ja walę na tym działku z zwykłych pocisków, sajków, jako mi się nie brało nim dobrze, więc radzę wam walić zwykłych. Więc tak, teraz przejdę trochę do pancerza. Tutaj te dane, co tutaj piszą, to one się też zgadzają, ale nie całkiem. Tak, przejdę do przodu. Tu to jarzmo, co tutaj widzicie, ta płyta, to naprawdę nie radzę wam strzelać. Tutaj się pancerz kumuluje. Wszystko to tutaj jest zliczone razem. Również jak strzelacie z autocelownika, to naprawdę jak walicie w przód, to nawet się nie opłaca, bo zawsze pociski ściąga właśnie na to jarzmo tutaj. Więc naprawdę wam nie doradzam tego. Zawsze proszę celować. Właśnie przejdźmy tu. Ta płyta, ta i również tutaj ten dół. One mają wszystkie dziewięćdziesiąt milimetrów, więc w to możecie strzelać. A jak macie małą penetrację bardzo, to możecie też ten wizir. On tutaj ma osiemdziesiąt milimetrów. Tutaj. Więc możecie tutaj też strzelać. A kto by chciał strzelić w tą, w tą część tu, co prawda też ma dziewięćdziesiąt milimetrów, ale naprawdę nie doradzam, bo proszę popatrzeć, jaki to ma kąt. Tutaj na pewno będzie ding-dong. Natomiast tu kąt jest mały, więc będzie wchodzić. Przejdźmy do boku. Tutaj bok też pisze, że ym, jest dziewięćdziesiąt milimetrów, ale to też się tak do końca nie sprawdza. Ym, tu, tutaj, w tą, tutaj, w dolną część pojazdu, tu jest faktycznie dziewięćdziesiąt milimetrów, chociaż gąsienice też, też jeszcze dochodzą, bo one są dwadzieścia milimetrów. Natomiast tutaj góra, w to możecie strzelać, bo tu jest tylko siedemdziesiąt pięć. Tutaj też nie ma że nigdzie prawie kątu nachylenia, więc na pewno będzie wchodzić. A zwłaszcza, że tutaj też magazyn amunicji, więc praktyczny. Tutaj w gąsienicę raczej radzę nie strzelać. Tył tutaj, tył wszędzie pancerz jest naprawdę mały.
Bo znaczy, no, sześćdziesiąt milimetrów to się tutaj zgadza. Jedynie tutaj jest skontowana ta płyta. Mogą się nieraz rykoszety sypać, ale jak będziecie walić w to tu, to na pewno wejdzie. To jest malutko. A od góry dla art to tutaj naprawdę też wszystko będzie wchodzić, ponieważ jest tutaj wszędzie trzydzieści milimetrów, trzydzieści, jak również ta płyta silnikowa, która też ma trzydzieści milimetrów. Więc tutaj wszędzie będzie wchodzić. Do działka. Działko z tym długim teraz, co ja gram, B L dziesięć się nazywa tutaj, to damage jest naprawdę bardzo fajny, siedemset pięćdziesiąt. Ładowanie tak koło szesnaście siedemnaście sekund, więc jest naprawdę dobrze. I proszę popatrzeć, jaka tu jest penetracja. Tu mamy penetracji dwieście piętnaście do trzysta pięćdziesiąt osiem, to jest naprawdę świetne. Ym, dem-, uszkodzenie damage, czyli piszę od pięćset sześćdziesiąt trzy do dziewięćset trzydzieści osiem. Nieraz naprawdę może przekroczyć te granice. I proszę patrzeć, ile tutaj kosztują pociski złote. Naprawdę to jest mało, więc możecie sobie spokojnie kupić. Ja tutaj mam teraz cztery, bo zbieram właśnie kasę na czołgi inne. Um, dobrze. Dział-, nachylenie działka to tutaj jest naprawdę małe. Tutaj w boki, gdzie naprawdę niewiele. Dawniej, jak pamięta ktoś może tą wersję naprawdę tak dawniej, to te radzieckie niszczyciele, właśnie ten I S U, to miały wychył działa naprawdę daleki. A ten I S U w radzieckich czołgach to w ogóle, na T D kach to w ogóle był na topie, bo dawniej nie było czegoś takiego jak obiekty, więc jest to naprawdę bardzo fajny czołg. Przejdźmy jeszcze może do modułów. Ja tutaj teraz też nie mam zamontowanych żadnych, ale macie jedynie siatę. A co jest ważne, to siata maskująca naprawdę by się przydała, bo jest to czołg, który ma bardzo malutkie wychylenie działka, więc będziecie się co chwilę ruszać. I tak samo, jeżeli naprawdę nie radzę wam gdzieś jechać do przodu, bo pancerz omawiałem wcześniej, więc jest taki, najlepiej szczelić i ładujesz się siedemnaście sekund, więc się siata spokojnie zdąży włączyć, zgaśniecie i możecie znowu szczelić. A potem jeszcze dosyłacz mógłby być bardzo dobry. Dosyłacz. I ktoś, kto by chciał jeszcze ym, na przykład, bo słaby zasięg widzenia też jest trochę, więc można by lornetę na przykład dokupić, albo osłoniętą optykę. A tak samo ulepszony system naprowadzania też by się, też by mógł być praktyczny, więc radzę kupić. Do załogi. Umiejętności załogi to dowódcy bardzo ważna jest żarówa, bo jak was raz wykryją, to już potem będzie naprawdę kiepsko z wami, ponieważ nie jest to naprawdę czołg, który powinien gdzieś jechać do przodu.
Potem, um, ważne też na pewno będzie dla kierowcy hamowanie sprzęgłem, ponieważ trzeba wszystko tutaj zrobić, żeby jak najbardziej polepszyć obrót tego czołgu, bo jest naprawdę marny. Bardzo wolno się kręci, żeby to naprawdę polepszyć. A jak was zacznie ktoś okrążyć, to i tak już jest po wszystkim. Ale zawsze można wziąć hamowanie sprzęgłem. Potem zwiat jeszcze mógłby być bardzo dobry. I również wyznaczony cel, bo zawsze to jest nieraz tak, że jak akurat naładujemy, to przeciwnik znika i żeby nie trzeba było strzelać w ciemno, to ten zwiat naprawdę się przydaje. To są te dwie sekundy, ale dają zawsze dużo. I potem jeszcze jak grać tym czołgiem. Najlepiej, jak wiecie, ogólnie tak jak gdzieś żeście może wyczytali czy coś, jak grać zwykłym T D kiem, to właśnie tak się gra tym I S U. To jest taki najlepszy przykład na T D K. Skampcie się gdzieś w krzakach, światło maskująco daleko i strzelajcie. Bo naprawdę, nieraz nawet jak jest atak przegrany, to ten I S U to jest taki czołg, który może zawrócić całą grę. Na przykład jak, jak jest gdzieś atak i przegrany i wszystkie wrogie pojazdy zaczynają jechać i nagle jest ktoś taki, kto strzela za siedemset, osiemset gdzieś skądś, nie wiadomo skąd, to na pewno każdy albo się wróci, albo zatrzyma, albo schowa. Więc to jest naprawdę dobry czołg, żeby jakieś takie ataki nawracać. Zawracać, więc tak. Um, dobre mapki dla takiego czołgu to by na przykład były kopalnie. Takie, po prostu takie mapki, gdzie jest dobra kampa gdzieś. I do przodu może tym czołgiem możecie się dopiero wtedy pakować, jak naprawdę będzie wasz team wygrywał, bo jak już mówiłem, pancerz tutaj naprawdę nie jest dobry, więc radzę wam tutaj nie pakować się do przodu. Zresztą jak zobaczyliście, H P tysiąc dziesięć też nie jest najwięcej. Dobrze, i jeszcze do tego. Naprawdę uważajcie też z tym pakowaniem do przodu, bo jak ktoś was zajedzie i jest choć trochę zna się na wocie, to pierw wam szczeli w gąsienicę, czy po prostu was tak objedzie i już praktycznie nic nie możecie zrobić. A jeszcze do... No, tutaj widać czołg. Tutaj na gąsienicę, to tutaj naprawdę nie radzę wam strzelać, dlatego, bo zawsze Rosjanie dużo tutaj, jak ktoś wie, może wiecie, dużo używali te gąsienice, więc tutaj nie radzę wam strzelać.
Więc jak będziecie I S U iść z przodu, to najlepiej albo go objechać, albo strzelić tutaj w te płyty. Z boku to jest obojętne, gdzie będziecie bić, a z tyłu to najlepiej w tą tutaj prostą płytę, co w ogóle nie ma prądu. Od góry artą to wszędzie i tak wejdzie fajnie. Prędkość tego czołgu nawet jest bardzo dobra, chociaż nie wiem po co to tak dali, bo najlepiej, jak już mówiłem, się skampić gdzieś. czterdzieści trzy kilometry na godzinę tutaj piszę. No, fajna bardzo prędkość, ale się nie przydaje za bardzo. Zasięg widzenia trzysta pięćdziesiąt tutaj też jest marny, więc naprawdę możecie też, kto chce, kupić jakąś lornetę albo osłoniętą optykę. Działko, jak możecie, jak popatrzycie, to to samo działko B L dziesięć jest również na Object siedemset cztery. Dokładnie to samo. Więc tutaj ten czołg. A jeszcze jedno, ten czołg z tym samym działkiem, ale ładuje dłużej, więc tutaj jest naprawdę trochę problem. A tak to jeszcze do I S U. Jest to typowy tedek, więc jak wiecie, jak się gra takim tedekiem, to tutaj I S U możecie iść w ten kierunek. Naprawdę, naprawdę dobry to jest kierunek. Tu S U przed nim, S U sto, to są naprawdę wszystko takie fajne czołgi. Są w ogóle, ten I S U to są jedne z najlepszych tedeków w ogóle w wocie, takie co się najfajniej gra, najłatwiej też. I dobrze, mamy nadzieję, że wiecie już tyle o I S U. I że jak, jakbym coś jeszcze zapomniał powiedzieć, to możecie pisać w komentarzach. Mamy nadzieję, że się wam podobało. Możecie subskrybować albo lajkować.